Hejka, hejka, Polska Mama w USA. Dzisiaj Was zapraszam na odcinek związany z 4th of July, czyli z Dniem Niepodległości. Ameryka uzyskała niepodległość od Wielkiej Brytanii 4 lipca 1776 roku. Ustawowo zawsze przypada 4 lipca. Generalnie w ten dzień grillujemy, country music. Dobra, musiałam się przenieść, bo Pawełek, jak widzicie, płakał. On ma teraz taki okres Terrible Twos. Słuchajcie, 4 lipca, Święto Niepodległości, to jest największe święto w Stanach. Dużo jest zawsze, dużo się dzieje, parady, fajerwerki. W tym roku ze względu na COVID to zostało odwołane, ale ludzie też sobie przed domami niektórzy fajerwerki puszczali, chociaż jest to zabronione, ale myślę, że policja może tym razem przymknęła tylko trochę na to oko i ludzie strzelali petardami. W to święto Amerykanie są wielkimi patriotami i każdy stara się ubierać na biało, czerwono, niebiesko. Do tego mamy takie fajne właśnie, niektórzy noszą flagi, przypięte takie przypineczki. Ja Was zabieram do dwóch rodzin, amerykańskich rodzin. Inaczej celebrują, czyli świętują Polacy, inaczej świętują Amerykanie. Zobaczycie, co oni jedzą, jak się ubierają, co robią w ten dzień. Nie będę już przedłużać, zapraszam Was bardzo na ten odcinek. Pa! No, przecież mam to, przecież, no. Bo to kupiłam. Imprezka przed 4 lipca. Super pogoda. Hejka wszystkim. Dzisiaj jest 4 lipca. Idziemy do sklepu. Bardzo patriotyczną mam maseczkę. Idę do sklepu obok nas. Dzień Niepodległości w Ameryce. Piękna pogoda, gorąco. Ponad 30 stopni.
Tak więc idziemy dzisiaj na dwa party, dwie imprezki. Słuchajcie, Amerykanom chyba się podoba moja patriotyczna maseczka, bo się uśmiechają. Idziemy na party do amerykańskich znajomych. Mają oni, przy okazji ma ich synek urodziny. Tak więc idziemy na party, możemy mieć party do 50 osób. Teraz tutaj. Więc I can't wait. Więc są urodziny Aiden, Aiden's birthday and 4th of July.
Oh, there's blue ones and red ones and white ones.
And these are homemade cookies.
Oh, and some of them look like it's
Często Amerykanie właśnie robią ciasteczka na 4 lipca związane właśnie z taką tematyką Dnia Niepodległości. To jest birthday boy. Say hi, Aiden.
Hi.
Aiden, how old are you?
I'm 5.
5?
Yeah, when I'm 5.
Oh, why did 4?
But I already had my birthday, but this time it's my
Oh, my bad. A to jest jego siostra, Lexi. Say hi. Pawełek.
Oh, yeah.
Polo, polo. Więc sąsiad ma taki basement.
Oh, you framed them up.
Yeah, Jackie framed them, yeah. How are you?
Z telewizorami. Amerykanie oprócz tego, że są wielkimi patriotami, to pasjonują się również sportami. Tutaj proszę, mamy drużynę hokejową Blackhawks, tam Cubsy, Chicago Cubs, prawdopodobnie słyszeliście. Dobra, idziemy zobaczyć z basementu, co się dzieje na górę. Nawet nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać, bo mam was na tym właśnie selfie sticku i nie wiem, jak to zbiera głos. Czy dobrze, czy niedobrze, czy jak, gdzie są chłopacy? Chyba na dworze. Wszędzie mają flagi ładnie podstawiane. Tu sąsiedzi zrobili taką zjeżdżalnię dla dzieci. Paul się trochę boi, więc on nie chce. Co masz? Elmo! That's so cute. To jest takie typowy amerykański appetizer. To jest bardzo dobre. Tutaj są, what is it, cheese?
Mm-hmm.
So, is it beans? No, ground beef. Mielone.
Well,
Trzy rodzaje sera, taki serek Philadelphia. Wydaje mi się, nie mogę lewą ręką nabrać. Tu mamy też makaroni i cheese, czyli makaron z serem.
Paul.
Coś takiego, co oni też bardzo często serwują na imprezach, ale to jest przepyszne.
Well, my mom. Come on,
Więc tutaj mamy sandwich, pulled pork sandwiches and some potato salad.
Oh, we can eat indoors. Kuba, which one do you want? What do you want to eat?
Po polsku.
You don't want to eat anything?
Her mac and cheese is really good.
No.
Do you want some mac and cheese?
Oh, you like the pulled pork. Sorry, sorry.
Or we have lots of chips too.
Yeah. Sałatka. Słuchajcie, ja się zapomniałam, że ja nagrywam i mówiłam po angielsku. Bułka jak polska, to jest bułka mleczna i jest przełożona z barbecue i z tym, ze sosem. Takim barbecue i z chickenem, czyli z kurczaczkiem. To jest naprawdę bardzo fajne. Także oni zrobili party w ten sposób, że dzisiaj się bierze ze stołu. Do tego zawsze jedzą chipsy. Takie schodki ładnie zrobili. Jest naszego sąsiada obserwatorium. On ma teleskop, obserwuje gwiazdy. To nadal on to buduje. Gdzie możecie zobaczyć amerykańskie flagi, różne takie dodatki, które Amerykanie robią. Hej! Idą następni goście do nich. Hi guys! A ja idę z powrotem do domku, bo na drugie party, na które jesteśmy zaproszeni, Amerykanie często przynoszą tak jakby a dish to pass. Czyli, poczekajcie, muszę się zastanowić, co to znaczy. Ale fajnie chłodno w domu. Więc słuchajcie, Amerykanie często na takie różne przyjęcia, oni bardzo lubią, jak ktoś przyniesie jakąś potrawę. Więc ja robię chicken alfredo i właśnie przyszłam zobaczyć, czy mi się nie spaliło to w piekarniku, bo jesteśmy u sąsiadów praktycznie dwa domy dalej. Tak więc nie bałam się tego zostawić. Zabieram chicken alfredo, potrawę, to jest taki kurczak w białym sosie z warzywami. Ja dodałam jeszcze troszkę warzyw do tego. Więc doszło troszkę więcej, to wygląda jak mielone, ale to jest z takich Rice Krispie, taki słodki przysmak. Hi! Are you having a good time at your brother's party? <gasps> And you're eating a cookie? 5? He is 5 now, right? A tu taka dziwna maszyna, znaczy to jest gra niby, to się nazywa Frisbee Golf. Nigdy nie słyszałam o Frisbee Golf. Birthday boy on a slide.
Aiden ma urodziny, piąte urodziny to są jego przy okazji właśnie 4th of July party. Are you going down, Aiden? Jesteśmy w następnym domku i zobaczymy, co oni jedzą tutaj. And here is Troy.
Hi!
Hi.
We're so glad to have Kate here and her family.
<laughs> Thank you. Thank you. Ci nasi znajomi właśnie się przeprowadzają, więc będzie nam ich szkoda, że wyjeżdżają do południowej Karoliny. Oczywiście piękna dekoracja, jak zwykle na 4 lipca. Tydzień. Dzieciaki się kąpią. Pawełek! O! Pawełek! Yay! Hey!
Independence Day, we thank you for the gift of life and the gift of friendships. Thank you for all you've done for all of us in our respective lives, especially for those that have fought for our freedoms and for our independence. And we also thank you for the hands that
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Kathleen. Happy birthday to you. Happy birthday, bo właścicielka Kathleen tego domu, nasza koleżanka, miała wczoraj urodziny, więc następne happy birthday, następne party. So, of course, the napkins. Tu mamy troszkę takich tak zwanych appetizers, czyli różne przekąski. O, ten sam dip co w pierwszym party, ale już zjedzony. Co my tutaj mamy? Hot dogi, sałatki, ziemniaczki, kurczaczek i moja potrawa i coś na słodko.
Inviting us.
No, start again.
Start again. Hi, Kathleen. Thank you for having us. We appreciate it. And we can't wait to visit you in South Carolina.
Yes. Us too. Thanks. A tutaj są właściciele domu. This is Kathleen
Okay.
Hi.
and Troy.
Aw.
Yeah, thank you for having us, guys, and we'll miss you.
We'll miss you too.
Okay, thanks.
I'm gonna start crying because we're really gonna miss you.
Z zapadnięciem zmroku myślę, że tu ludzi dużo będzie strzelało, więc może coś wyłapię. Gdzieś słychać fajerwerki. O, tam też ktoś strzela. Gdzieś lecą, gdzieś. O, tam. Tam ktoś strzela. Wow. Wow! Te nie wypaliły chyba.